Siemano, z tej strony huderlok i dzisiaj pokażę wam dziesięć... Jeszcze raz. Nigdy za pierwszym razem nie wychodzi. Nigdy. No. Nigdy. Siemano, z tej strony huderlok i dzisiaj pokażę wam dziesięć najlepszych wykończeń w kontrze, kiedy jesteście rozpędzeni, kiedy jest jeden zawodnik tylko przed wami i trzeba go w jakiś sprytny sposób minąć i trafić punkty. Zapraszam. Pamiętajcie, że w momencie, kiedy macie tylko jednego przeciwnika i pusty kosz, no to musicie wykorzystać prędkość. Nie ma sensu zwalniać i czekać na resztę kumpli, chyba że bardzo się boicie przeciwnika, ale fajnie jest wykorzystać tą sytuację, bo lepsza na boisku może się po prostu nie trafić. Dlatego pierwszym, jednym z lepszych wykończeń jest po prostu Eurostep. Kiedy szybko jesteście rozpędzeni, nagle zwalniacie tempo, robicie przeskoki i staracie się skończyć z jednej albo z drugiej strony kosza, albo ze środka. Napędzimy się trochę. Jeżeli chcecie ćwiczyć te wykończenia, to najlepiej właśnie jak najszybciej, jak na największej prędkości. No. Pamiętajcie, że w biegu w kontrze z piłką można robić kroków ile się chce. Chodzi mi tutaj o to, że wypychając piłkę do przodu, możecie ją sobie dogonić. Ja teraz zrobiłem co najmniej pięć kroków. Oczywiście pamiętając, żeby nie zabierać piłki od dołu. Ten bieg nie może wyglądać tak, bo wtedy to jest piłka niesiona. Drugi bardzo ważny aspekt. W momencie robienia Eurostepa ja nie dotykam piłki, ją nagle zabieram, robię jeden krok, drugi i rzucam. Dlatego, że nie tracę na prędkości, cały czas kozując, tylko doganiam piłkę i momentalnie łapię ją, myląc już przeciwnika pójściem w prawą stronę, a kończąc pójściem w lewo. Drugie to jest hesitation, czyli zmiana tempa, zamrożenie przeciwnika i pójście w określoną stronę. To jest najlepszy sposób, żeby utrzymać bardzo szybkie tempo i szybko minąć przeciwnika. Biegnę na maksymalnej prędkości, zamrażam przeciwnika i idę w prawą stronę. Czyli biegnę bardzo szybko, tutaj zatrzymuję piłkę na prawej ręce, stawiam przeciwnika w niepewności, rozszerzam nogi, bo mogę pójść zarówno w lewą stronę, jak i w prawo i idę jednak w prawą stronę. Zmieniając tempo, ale nie tracąc prędkości. Drugim adekwatnym sposobem jest hesitation i cross. Czyli nie idę w tym przypadku w prawą stronę, tak jak teraz poszedłem, tylko zamrażam przeciwnika i idę w lewą. Pamiętajcie o balansie, żeby spróbować zmylić przeciwnika, że idę w prawą stronę i pójść w lewą. Podnieść nieco bardziej głowę do góry, nie patrzeć się tylko w ziemię. Następnym jest cross jab, czyli niewidoczna zmiana ręki, która niekoniecznie musi wpłynąć jakkolwiek na przeciwnika. Bardziej tutaj chodzi o sam ruch barkiem i nogą w odpowiednią stronę. Już pokazuję, jak to wygląda.
Czyli jak mogliście zauważyć, utrzymuję szybkie tempo, zmieniając tutaj rękę. Mam cały czas podniesioną głowę do góry. Robię zmianę i zatrzymuję piłkę w lewej ręce. Prawy bark z nogą idzie w jedną stronę, żeby przeciwnik pomyślał, że idę w tą. A jednak zatrzymuję piłkę i idę w drugą. Teraz chyba każdy zna spin move'a. Troszkę trzeba zwolnić w tym przypadku, ale też bardzo dobrze działa na przeciwników w kontrze. Bardzo ważne jest tutaj zejście nieco niżej na nogach, żeby nie stracić równowagi, bo jeżeli jesteśmy na prostych nogach, to łatwiej nam się jest przechylić do tyłu. Dlatego tutaj, robiąc spin move'a, najpierw staram się złapać kontakt z przeciwnikiem, zbumpować go, żeby uniemożliwić mu dotarcie do mnie, kiedy go minę. Jeżeli zrobimy spin move'a w ten sposób, to tu przeciwnik dalej może iść z nami. Dlatego trzeba go złapać na kontakt, zastawić go nogą tutaj, żeby on nie mógł pójść dalej z nami. Tu go zastawiam nogą, tutaj sobie wchodzę i rzucam. Następnym jest in and out, czyli zabranie piłki razem z ciałem w jedną stronę i pójście w drugą. Tak jakbyście się chcieli wić jak wąż. Bardzo ważne jest zabranie piłki w jedną stronę razem z nogą i spojrzenie w daną stronę. Jakbyście chcieli wypchnąć piłkę w danym kierunku, a jednak zabieracie ją w ten sposób i idziecie w drugą. Oczywiście w przypadku większej prędkości, kiedy to się wszystko tak szybko dzieje, troszkę inaczej to wygląda. Teraz up and under, czyli w przypadku, jeżeli przeciwnik się bardzo cofnął do tyłu razem z nami. To jest ruch, którego kiedyś nie można było stosować, bo bardzo często były odgwizdywane kroki. Teraz jak najbardziej można. Up and under wygląda w ten sposób. Najpierw pokażę powoli. Zatrzymujemy się, myląc przeciwnika rzutem. Idziemy w danym kierunku i wykańczamy. Tylko starajmy się to zrobić jak największą prędkością, adekwatnie w drugą stronę. O, tak też można. Pamiętajmy, żeby przy tym minięciu wylądować równocześnie na obie nogi, czyli podobnie jak w poprzednich minięciach możemy sobie wypchnąć piłkę, złapać, zrobić naskok i pójść skrzyżowanym ruchem nóg w określonym kierunku. Czyli zatrzymuję się, mylę rzutem, wszystko to musi być bardzo szybko. Hop, hop, hop. Bardzo dobrym minięciem jest również over the top, które stosuje Kevin Durant. Trzymamy piłkę na jednej ręce i zabieramy ją górą nad rękami przeciwnika, zasłaniając tutaj ciałem. Bardzo dobry ruch na bardzo szybkiej prędkości, można minąć przeciwnika, nie tracąc właśnie tego movementu.
Następny jest delayed B T L, czyli opóźniony kozioł między nogami. W tym przypadku na dłuższy czas nieco zamrażam przeciwnika i idę z kozłem pod nogami w określonym kierunku. Czyli tutaj zamrażam przeciwnika, rozszerzam tak samo nogi i jedną nogę daję do przodu, robiąc tym samym kozioł i mijając, zastawiając znowu ciałem. Niektórzy gracze w tym przypadku wykorzystują jeszcze większą liczbę skoków po prostu. Czyli robią hop, hop, hop. Nie zatrzymują i tylko jedną nogę dokładają, tylko robią takie hip switche, kiedy operujemy tutaj biodrami, żeby pójść w określonym kierunku. Hop, hop. Ostatni jest behind the back. Oczywiście można się zatrzymać i zrobić po prostu kozioł za plecami, ale to nas bardzo spowalnia. Dlatego lepiej jest zrobić po prostu, oczywiście też stanąć przed przeciwnikiem i zabrać ją tutaj jak najdalej do lewej ręki, żeby przeciwnik nie zdążył jej dotknąć. Tak samo tutaj. To było dziesięć najlepszych wykończeń w kontrze. Widzimy się za tydzień w sobotę o czternastej. Dzięki za odcinek. Trójeczka dla widza. Oh yeah!